Cześć, nazywam się Bartek Jarosiewicz, jestem trenerem wspinania. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam opowiedzieć o treningu na kampusie. Campus jest to przyrząd służący do rozwijania siły palców, dedykowany dla zaawansowanych wspinaczy. Moim zdaniem na kampusie mogą zacząć trenować osoby, które wspinają się co najmniej cztery lata. I nie mówimy tutaj o przychodzeniu na ściankę raz na miesiąc czy raz w tygodniu, tylko takie, które dwa, trzy razy w tygodniu regularnie się wspinają. Dobrym wyznacznikiem będzie Twój poziom wspinaczkowy. To znaczy, jeżeli robisz około sześć cztery z liną albo siedem na boulderach, to możesz pomyśleć o wdrożeniu kampusa do swoich treningów. Najlepiej przystąpić do treningu na kampusie na świeżo, to znaczy po jednym lub dwóch dniach restu. Przed treningiem na kampusie trzeba się porządnie rozgrzać. Najlepszym sposobem na dobrą rozgrzewkę przed kampusem jest po prostu trzydzieści czterdzieści minut boulderowania. Zacznij od boulderów łatwych, stopniowo przechodząc do coraz trudniejszych, po mniejszych chwytach, tak żebyś na koniec tej części rozgrzewki czuł, że możesz robić naprawdę trudne rzeczy. Przede wszystkim należy unikać trenowania na zmęczeniu. Częstym błędem jest przystępowanie do ćwiczeń na kampusie zbyt późno w trakcie sesji treningowej. Jeżeli masz już za sobą półtorej czy dwie godziny wspinania i czujesz, że przestajesz robić trudne bouldery, to w tym momencie zdecydowanie nie powinieneś iść na kampus. Innym częstym błędem jest przystępowanie do treningu na kampusie, kiedy nie jesteśmy w pełni wypoczęci. Jeżeli na przykład dwa dni temu zrobiłeś ciężki trening na boulderach, miałeś dzień restu, ale jeszcze nie jesteś w pełni świeży, to trening na kampusie może być po prostu nieefektywny albo wręcz kontuzjogenny. Zacznij oburącz na dolnej listwie i kolejno sięgaj do coraz wyższych listewek. Zrób tyle przechwytów, ile jesteś w stanie kontrolować. Jeżeli jest zbyt łatwo, możesz użyć mniejszych listew lub robić dłuższe ruchy, na przykład co drugą listwę do góry. Drugim ćwiczeniem są monostrzały. Podstawową wersją tego ćwiczenia są przeskoki do góry. Zaczynamy oburącz na dolnej listwie i wykonujemy dynamiczny przeskok dwiema rękami do listwy wyżej. Drugą odmianą tego ćwiczenia są monostrzały góra-dół. Moją ulubioną wersją tego ćwiczenia jest forma zeskok-wskok. Zaczynam z listwy wyżej, zeskakuję i dynamicznie odbijam się do góry. Kolejnym ćwiczeniem jest sięgnięcie powrót. Zaczynamy dwoma rękami na dolnej listwie, sięgamy kilka listewek w górę i wracamy na dolną listwę. Wykonujemy kilka przechwytów tą samą ręką. W kolejnej serii będziemy używać drugiej ręki.
Następnym ćwiczeniem na kampusie, które często stosuję, są przeskoki. Jest to ćwiczenie, które podpatrzyłem u Seana McColla. Tutaj jedną ręką zaczynamy wyżej, a drugą niżej i dynamicznie zamieniamy ręce. Jeżeli jest to Twój początek przygody z kampusem, zacznij od czterech serii. Po jakimś czasie możesz zwiększyć liczbę serii do sześciu, maksymalnie ośmiu. Pomiędzy kolejnymi seriami i ćwiczeniami powinieneś stosować długie przerwy odpoczynkowe, to znaczy cztery do pięciu minut. Podczas robienia drabin celuj w sześć osiem przechwytów do góry. Przy robieniu monostrzałów, sięgnięć i przeskoków celuj w cztery do sześciu dynamicznych przechwytów. Jeżeli chcesz przede wszystkim wzmocnić palce, wybierz mniejsze listwy do ćwiczeń. Jeżeli zależy Ci na poprawie dynamiki i siły eksplozywnej, zwiększ odległości między listwami. Jeżeli nie jesteś bardzo zmęczony, możesz poświęcić resztę treningu na wspinanie po oblakach, strukturach, w dużym przewieszeniu po pozytywnych chwytach albo na doskonalenie techniki. Zdecydowanie odpuść małe chwyty i krawądki, gdyż możesz doprowadzić do przeciążenia albo kontuzji. Trening na kampusie jest bardzo obciążający. Jeżeli w ostatnim czasie miałeś jakieś kontuzje, na przykład palców czy łokci, to lepiej skorzystać z innych form treningu.